Byliśmy tam na dole. A dziś test pociągu IC Orzeszkowa. Dużo wagonów, wszystko zajęte. I będzie tragedia do Warszawy.
No.
Opóźnienie murowane. Mamy ponownie dworzec kolejowy w Szklarskiej Porębie. Koleje czeskie nie jeżdżą. Nie ma, więc nie nagram nic. Orzeszkowa dla nas. Jedziemy. 6 wagonów, we Wrocławiu dołożą 5.
5. Będzie 11.
11 będzie dużo ludzi jeździć bardzo.
A nie, to 6 dołożył, bo to przecież jeszcze sypialny jest. Tak.
No to tak czy tak to będzie 12.
Sypialny 12, chociaż sypialnia niedostępna. Trochę jak w Polanicy perony, takie same.
Tak, o, Polanica właśnie, dobrze mówisz, bardzo podobnie. A to Dolny Śląsk, to wiesz, podobnie. EP07 jest.
Mhm.
Tak wygląda z bliska lokomotywa. Dawno nie było na moim kanale. Dużo ludzi wsiada, cały pociąg zapełniony będzie. Mnóstwo ludzi wraca z weekendu. Sypialny. Taki jest pociąg sypialny w Orzeszkowej.
Na 200 może jechać.
A tu mamy koleje dolnośląskie. Dzielony. Pierwsza i druga klasa. Dzielony.
Szósty.
Następna stacja. Stacja końcowa.
A dojechaliśmy do Wrocławia, wysiadamy na zakupy.
Mhm, tak.
A później znów przyjdziemy.
Tak.
Żeby nie chciał, to przez tamte pewnie.
Ale ludzi.
Przez tamte drzwi się też nie chciało.
Ale ludzi. Nie chcę sobie wyobrażać, że musimy tu zaraz przyjść, bo idziemy tylko coś zjeść.
Wziąć do jedzenia.
No właśnie, no wziąć do jedzenia. No niestety, mnóstwo ludzi. Bardzo dużo ludzi.
Sorry.
No. Nie wiem, jak my to wytrzymamy. Dwie orzeszkowe, jedna tu, a druga tam. Wszyscy na Orzeszkową. Co ona taka oblegana jest?
Bo niedziela jest.
Orzeszkowa. Ona do Szklarskiej Poręby. Szklarska Poręba jest bardzo chodliwa dzisiaj.
No tak, bo
I tam też Orzeszkowa. Przejdziemy.
Stacja Środa Śląska, Legnica, Bolesławiec. Przy peron piąty. Planowy odjazd pociągu o godzinie 18:06. Przyspieszony pociąg kolei Dolnośląskich, Ruda, do stacji Pociąg osobowy DPA do stacji Bielsk. Do stacji Warszawa Wschód, przez stację Oborę Główną, Częstochowa Stadion, Przez stację Oborę Główną, Centrum Katowice, stoi na torze szóstym, przy peronie trzecim. Planowy odjazd pociągu o godzinie 18:26. Pociąg Intercity Do stacji Katowice przez stację Obornik Centrum Katowice stoi na torze szóstym przy peronie trzecim. Planowany dojazd pociągu o godzinie 18:26.
Przepraszam.
Następna stacja.
Oława.
Stacja końcowa.
Warszawa Wschodnia.